Domu Dziecka. Lokalizacja również, proszę Państwa, nieprzypadkowa. Dom Dziecka zlokalizowany na terenie D P S-u. Liczymy w przyszłości na nawiązanie fajnych relacji pomiędzy naszymi podopiecznymi, których będzie tutaj czternaście maksymalnie, w wieku od lat dziesięciu do lat osiemnastu. Pomieszczenia, które się Państwu przekazują, to tak naprawdę jest ośrodek, który ma przypominać dom. I proszę zwrócić uwagę, jesteśmy w pomieszczeniu, które jest kuchnią, jadalnią i to nie jest taka typowa kuchnia z wydawką, gdzie dziecko nie ma wstępu do, do kuchni. W każdej chwili dziecko będzie mogło podejść, przygotować sobie posiłek tutaj w tym miejscu i z tego faktu się cieszyć. Obiekt został wybudowany w stu procentach nakładami tutaj poniesionymi przez powiat kołobrzeski. Kosztował blisko trzy miliony złotych. Dzisiaj, proszę Państwa, też jest ostatni dzień na składanie dokumentów dotyczących rozstrzygnięcia konkursu na dyrektora tej placówki. Z kolei powołany dyrektor w pilnym terminie zbierze kadrę. Tu będzie pracowało do dziesięciu, do dziesięciu, dzień dobry, witamy, do dziesięciu, do dziesięciu osób i trzynaście podopiecznych. Obiekt oczywiście całodobowy i całoroczny. W tym miejscu chciałem przywitać naszych gości, którzy zaszczycili nas obecnością do tego otwarcia. Mamy pana senatora, witamy serdecznie, pana posła, jest pani prezydent, pan wicestarosta, są radni powiatu, członkowie zarządu, wszystkich dzień dobry, witam panią redaktor, wszystkich serdecznie witamy. Ale w tym miejscu, proszę państwa, muszę koniecznie podziękować wszystkim, którzy pomogli, tak? Przede wszystkim wykonawcy, firmie pana Sebastiana Iwickiego, który był tutaj głównym wykonawcą tego zadania, ale mamy też wielu sponsorów, którzy ufundowali szereg rzeczy dotyczących wyposażenia. Obiekt dzisiaj jest właściwie, powiem, gotowy do natychmiastowego przyjęcia, natomiast jest jeszcze obiektem troszeczkę surowym, tak? Dlatego, że nie chcemy jakby narzucać dzieciom ani koloru ścian, ani obrazków, ani ustawienia mebli. Te meble są tylko dostarczone po to, żeby dziecko, kiedy sobie przyjdzie, według własnego gustu, własnego uznania, w ramach tych możliwości, które posiadamy, taki pokój sobie wyposażyło. Dlatego też na przykład jest wiele fajnych zdjęć, obrazów ufundowanych przez wydawnictwo Kamera, które nie wiszą jeszcze na tych ścianach, bo dziecko sobie samo wybierze, czy chce i które mu się podoba. A wśród tych opiekunów tutaj naszych, którzy przekazali nam te dary, jest firma Zdrojowa Hotels, bardzo dziękujemy, Troton z Ząbrowa, Regionalne Stowarzyszenie Turystyczno-Uzdrowiskowe, gminy Gościno, Rymań, Ustronie Morskie, Siemyśl, Kołobrzeg, Hotele Poseidon, Arka Medical Spa, Hawet, Verano Diamond, Trading Poland, firma pana Aleksiuka, firma Almako, wydawnictwo Kamera, tutaj przez niespomnianego Roberta i pani Barbary Gauer, Bricomarché, Gawex, Klimatex, Les Crime, Bodzio, Mirpol, Merida. No mamy też jeszcze szereg darczyńców, którzy prosili o to, żeby zachować anonimowość, chcą takimi anonimowymi osobami pozostać. Za chwilę zaprosimy Państwa na prezentację. Państwo już tą prezentację zobaczyli. czternaście dzieci, jeden pokój przystosowany również do dziecka niepełnosprawnego, samodzielny, specjalnie przygotowaną łazienką. A czy to będzie nasz ostatni projekt? O tym powie za chwilę pan wicestarosta. Bardzo proszę.
Tak, szanowni państwo, ja również niezmiernie cieszę się, że spotykamy się w takich okolicznościach. Długo czekaliśmy na ten dom dziecka, pierwszy dom dziecka, który będzie funkcjonował w powiecie kołobrzeskim. I również na, na chwilę chciałbym się zatrzymać i powiedzieć, że ta inwestycja przebiegała naprawdę bez większych problemów. Była realizowana na, na bardzo wysokim poziomie i tutaj bardzo serdecznie jeszcze raz dziękujemy wykonawcy, ale również naszemu Wydziałowi Inwestycji, który tę inwestycję nadzorował. Włożyli mnóstwo pracy, aby, aby ten obiekt wyglądał tak, jak wyglądał. Jeszcze dzisiaj, kiedy przyjechałem, nasze dziewczyny z Wydziału Inwestycji pracowały na szczotkach, jak, jak to się mówi, więc wszystkim bardzo mocno zależy na tym, aby, aby ten obiekt był na wysokim poziomie. I to też ten obiekt pokazał, że to nasze środowisko firm, które funkcjonują na terenie powiatu kołobrzeskiego, jest bardzo solidarne. Nie musieliśmy absolutnie mocno zabiegać o tą pomoc, ale te firmy też zgłaszały się, chciały pomagać. Również najbliższy bal Rotary, z tego co wiem, będzie, będzie poświęcony w kwietniu na zbiórkę środków w kwestii wyposażenia naszego domu, domu dziecka. I to, co powiedział pan starosta, rzeczywiście, jeżeli ustawodawca pozwoli nam, aby budować kolejne obiekty, a jeżeli ta polityka prospołeczna państwa będzie szła w kierunku budowy takich właśnie rodzinnych domów dziecka, to my jako powiat jesteśmy gotowi, mamy teren, jesteśmy do tego przygotowani. Mamy nadzieję, że wraz z takimi decyzjami pójdą również decyzje związane z finansowaniem. My tutaj jakby też rozmawiałem dzisiaj z wójtami, z wójtem Terleckim. Wójtowie też są bardzo otwarci na to, aby, aby w przyszłości wspierać tego, tego rodzaju inicjatywy i o to w tym wszystkim chodzi. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję i w imieniu swoim, całego zarządu, wszystkich radnych, bo przecież radni tutaj głosowali też, te, ta inwestycja jest w, wykonywana w stu procentach z naszych środków, czyli te trzy miliony to są środki Starostwa Powiatowego i to radni również bardzo mocno o to zabiegali. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim i zapraszam do e, oglądania naszych pomieszczeń. Kłaniam się.
Bardzo dziękuję. Panie pośle, może dwa słowa?
Dziękuję bardzo, szanowni Państwo. Ja się bardzo cieszę, że mogę uczestniczyć w takim otwarciu takiego przedsięwzięcia, bo chciałoby się, żeby wszystkie nasze dzieci były wśród swoich najbliższych rodziców, rodzeństwa, ale niestety są dramatyczne sytuacje, które zmuszają do szukania takich miejsc. I takie miejsce właśnie zostało znalezione przez tutaj powiat kołobrzeski, wybudowana tego typu placówka potrzebna. Chciałoby się jeszcze raz, mówię, żeby te dzieci były u siebie w domu, ale tak nie zawsze może być. Dlatego też chciałem serdecznie podziękować panom starostom, radnym powiatu i wszystkim samorządowcom powiatu kołobrzeskiego, którzy się Włączyli w tą inicjatywę i ta długa lista sponsorów, tych ofiarodawców, których pan starosta odczytał, świadczy o tym, że te sprawy naprawdę leżą nam wszystkim na sercu i chciałoby się pomagać wszystkim, zwłaszcza dzieciom w tych ciężkich czasach, dlatego też przyłączam się do tych gratulacji, życzeń, aby, aby tych ludzi dobrego serca, którzy chcą pomagać w rozwoju tego typu placówce, było jak najwięcej i najbliższe spotkania, imprezy charytatywne będą też między innymi poświęcone właśnie wyposażeniu tego obiektu. Także obiekt bardzo potrzebny, szkoda, że potrzebny, no ale takie są czasy, że, że te dzieci muszą mieć też taką opiekę i w takim niedużym ośrodku, pięknie położonym, wyposażonym, myślę, że będą tą swoją dzieciństwo i młodość pięknie spędzały i będą w, w przyszłości na pewno dobrze wychowane, zagospodarowane i będą stanowiły o swojej przyszłości. Także jeszcze raz, panie starosto i szanowni państwo samorządowcy, radni, serdecznie gratuluję i dziękuję za tą inicjatywę. Ode mnie, od pana senatora Janusza Gromka serdeczne gratulacje.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
To zapraszamy.
To co, zapraszamy do... do... Tak, po... E, tak jak powiedziałem, dzisiaj kończymy e, zbieranie ofert na stanowisko dyrektora, bo to jest konkurs. Mam nadzieję, że jutro, pojutrze rozstrzygniemy tenże konkurs. Dyrektor już w trybie pozakonkursowym, bo to nie są stanowiska urzędnicze, dobierze kadrę wychowawców, personel tutaj kuchenny i tak dalej, i tak dalej. No i jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to nie będzie prima aprilis, tylko zaraz po świętach chcielibyśmy, aby tutaj, bo drugi, pierwszy, drugi dzień świąt przypada właśnie pierwszego kwietnia, takie dzieci się pojawiły, tak, czternaściorgo. Mamy dzisiaj, robimy już kwerendę, tak? Pytamy dzieci, które przebywają w innych ośrodkach poza, poza naszym powiatem. Jeżeli dziecko wyraża chęć powrotu, no to ma taką szansę. Jeżeli dziecko ma już tam powiedzmy jakieś relacje w takim ośrodku i chce pozostać, to oczywiście nikogo na siłę nie będziemy, nie będziemy tutaj przenosili. Natomiast każdego dnia, każdego tygodnia pojawiają się nowe, nowe osoby, które takiej opieki potrzebują, tak?
Pan starosta nam pięknie opowiedział o tym pomieszczeniu, a może pan starosta powie coś jeszcze o pozostałych, żebyśmy jak pokażemy obraz, to
Okej, czyli, czyli Państwo, niech Państwo zwrócą uwagę, pomieszczenie, które jest pomieszczeniem kuchennym, tak, wraz z jadalną, właściwie przypominające kuchnię taką w każdym domu, może nie tak dużą, tak, gdzie dziecko będzie mogło przyjść, przygotować sobie posiłki, tutaj będą dwie lodówki, mikrowele i tak dalej, i tak dalej. Za nami jest pomieszczenie techniczne, gdzie znajduje się kotłownia i serwerownia. Jeszcze dalej znajduje się pokój taki do nauki indywidualnej, do, do, do pomocy, taki troszeczkę świetlicowy, gdzie będzie można pewne rzeczy organizować. Tutaj znajduje się pokój po mojej prawej ręce, te drzwi, to jest pokój do terapii. Jeżeli dziecko będzie wymagało indywidualnej terapii, to taka terapia poprzez psychologa będzie udzielona. Idąc tamtym korytarzem jeszcze znajdziemy pomieszczenie, w którym znajduje się pralnia i suszarnia. No, przy tej ilości dzieci takie pomieszczenie jest niezbędne. Kawałeczek dalej osobne łazienki dla chłopców, osobne łazienki dla dziewcząt.
Później spotkamy po lewej stronie pokój wychowawcy wraz z monitoringiem, tak żeby w razie czego można było monitorować tą sytuację. Monitoring jest zewnętrzny, tak same pokoje nie będą monitorowane, bo nie ma takiej potrzeby, to byłoby troszeczkę nie, no, zakłócające jakby intymność. Później spotkamy jeden taki większy pokój, jest to pokój przystosowany dla dziecka niepełnosprawnego wraz z indywidualną łazienką, która też jest do tej funkcji przystosowana, czyli większe drzwi, uchwyty specjalne, poręcze i tak dalej. I już do samego końca będą pokoje, w większości dwuosobowe, jeden pokój jest trzyosobowy, gdy było na przykład rodzeństwo, to żeby rodzeństwo mogło mieszkać w takim pokoju trzyosobowym. Obieg parterowy w razie jakichś tam, nie daj Boże, zdarzenia, trzy kierunki ewakuacji, jedno, drugie i trzecie tam, tam z tyłu. I to wszystko za te trzy miliony złotych.